Wieczór wigilijny rozpoczynający święta Bożego Narodzenia jest najbardziej wzruszającym wieczorem roku. Każdy z nas doświadczył tego niepowtarzalnego nastroju, o którym pisał poeta Władysław Orkan. Siano obrusem nakryte na stole, białe opłatki. Ojca błogosławione ręce, serdeczne rozrzewnienie matki. O niepowetowane wzruszenia dziecięce w rodzinnym kole. Niech zbliżające się święta będą takimi prawdziwie rodzinnymi świętami pięknych tradycji i ciepła w środku zimy. Życzę Państwu, aby spokój zagościł w Waszych domach. Życzę uśmiechu, pogody ducha, ludzkiej życzliwości i prawdziwych przyjaciół. A na zbliżający się nowy 2011 rok życzę Wam optymizmu i powodzenia w dążeniu do celu, siły i zdrowia, aby móc zrealizować swoje plany i marzenia oraz byście mieli samych dobrych ludzi wokół siebie. Chciałbym podziękować również za wszystkie dobre gesty i słowa, których doświadczyłem od Państwa. Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców miasta i gminy na stadion w Zbąszynku na noc sylwestrową, gdzie będziemy mogli wspólnie wznieść toast i powitać Nowy Rok.